Halo, halo. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebston. Witam w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj taki krótki film informacyjny oraz ogłoszeniowy. Na starcie chciałem wszystkim podziękować za subskrybowanie kanału, jest już nas 51, bardzo mnie to cieszy. No i jeżeli chodzi o ten film, chciałem podsumować akt, w którym bawiliśmy się w Valorancie, co, że tak powiem, udało się osiągnąć i nowości, jakie ma przynieść nowy akt. Jeżeli chodzi o nowy akt, będzie opóźniony ze względu na to, że mój tydzień jest troszeczkę zawalony, ale na pewno film pojawi się z ogarniania, jakie skiny zostały dodane do gry i tak dalej, i tak dalej. Więc pierwszą nowością, jaka ma wyjść w naszej gierce, co ja teraz gadam, nie mam pojęcia, jest wprowadzenie nowego agenta. Tak, wiem, jestem opóźniony z tym i tak dalej, nie hejtujcie, ale teraz nagrywam, więc ten film pojawi się, jak widzicie, jest 10, pojawi się 11 rano, więc no, staram się <laughs> jak mogę, no ale niestety było lekkie opóźnienie. A więc tak, nowym agentem dodanym jest Spark, o której nawet, że tak powiem, główne konto Valorant, które jest na YouTubie, pokazuje nam trailer tego agenta. Więc chciałem przy okazji Wam pokazać ten trailer, omówimy sobie, co na pierwszy rzut oka się rzuca. Spark, nowy agent, dziewczyna. No cóż, mało dziewczyn jest w tej grze, więc w ogóle dziwi mnie fakt, że tak szybko zostaje dodany nowy agent, biorąc pod uwagę, że w ostatnim akcie mieliśmy Chambera, ale o nim jeszcze podsumowanie będzie w dalszej części filmu, więc zapraszam do oglądania traileru, a potem sobie go omówimy. Więc zapraszam.
Huh? Home sweet home.
Welcome, Neon. We are thankful that your path has led you here.
Ay, buhay.
You okay in there? Come in. I see you've made a few changes.
Yeah, I just...
It's beautiful. Hey, the team's waiting. Race, you there?
No powiem wam, ciekawie, jeżeli chodzi o tego naszego nowego agenta. Z takich rzeczy, które mi się rzuciły osobiście w oczy, oczywiście sobie zablokuję dźwięk i spróbuję wam to pokazać. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Aha, tutaj jest gameplay. Pokazanie nowego agenta, więc sobie go omówimy. Jak widzimy, nasz agent ma dostęp do szybkiego poruszania się, czyli coś takiego, coś ale jak jet, że jest po prostu szybka. Powiedziałbym nawet, że to jest jak Ultimate Yoru, który jak zakłada swoją maskę przyspiesza, ale jest to zwykła umiejętność, tego tak patrzę. Ciekawe. Następnie co mamy? Jest taki dash. Jak zauważyliście, ten dash powoduje czy też poślizg i tak dalej powoduje szybkie przeniesienie się, ale w różnicy między Jett jest taki, że Jett jak używa tego swojego, nie ma broni wyciągniętej, więc jest to ciekawe, ten poślizg. I najciekawsza chyba umiejętność, czyli rzucenie tych dwóch ścian z lewej i z prawej strony i stworzenie takiego korytarza dla swoich teammateów. Czyli jest to coś ala jak Phoenix, z tego co tak kojarzę. No ale jak widzę, zasięg jest konkretny. Czyli możliwe, że jeżeli uderza o ścianę, dopiero to się aktywuje. No powiem szczerze, wygląda to bardzo ładnie. W ogóle te kolory niebieskie mi odpowiadają osobiście. Jak widzieliśmy tego trapa, który został rzucony przed chwilą, on też spowalnia, więc jest to jakby spowolnienie coś ale jak Chamber, który został niedawno dodany. Więc nasza Spark wydaje się połączeniem umiejętności praktycznie trzech agentów, co jest dla mnie chore osobiście. Oczywiście w przeciekach, jakie były w grze i tak dalej, oczywiście Chamber znał tożsamość nowego agenta, ale podobno ten agent jest o wiele szybszy niż Jett, więc podejrzewam, że będzie mainowany przez bardzo dużo ludzi, więc to będzie chyba taki instant lock, tak mi się wydaje. No ale widzimy taki ten wybuch od niej, więc to jest prawdopodobnie ultimate. Tak mi się wydaje, że to jest ultimate. Spark, czyli tam iskra, piorun, przepraszam, iskra. Więc pewnie będziemy pizgać się prądem po prostu, no drodzy moi, że tak powiem. Jak widzicie, ten ultimate powoduje, że ona rzuca takimi dosłownie piorunami, strzela niczym Thor gromowładny. Więc ciekawie. Ciekawie się zapowiada, ciekawie, ciekawie. No, agent, mam nadzieję, że nie będzie zbagowany albo nie zostanie jego premiera przesunięta, jak jeżeli chodziło o Chambera, bo też Chamber miał być i wszyscy wiemy, jak to się potoczyło, że czekaliśmy na niego z opóźnieniem. Oczywiście, jeżeli chodzi o nowego agenta, odblokuję go i zobaczymy sobie go w praktyce, więc taki film też się pojawi na kanale, więc bądźcie spokojni. Oczywiście trzeba odblokować go na poziomie 5, więc troszeczkę to zajmie odblokowywanie go, ale myślę, że po pierwszym tygodniu powinien się pojawić, w zależności od tego, ile będę miał zajęć do ogarnięcia. Ale zrobimy sobie teraz pauzę i przeniesiemy się do gry, żeby podsumować akt, który miał miejsce. I jeżeli sobie przypomnę, to może jeszcze jakieś nowości, które zostaną wprowadzone. Zobaczymy, co się będzie działo.
A zatem, moi drodzy, witam Was w grze. No i podsumowanie aktu, który miał miejsce, tak jak obiecałem. Zacznijmy może po kolei. Przepustka bojowa. Jeżeli chodzi o przepustkę bojową, była ona bardzo fajna. Przypomnijmy sobie ją jeszcze tak na szybko. Skin do klasika, zawieszka genezy. Jezu, nie umiem się wysłowić dzisiaj. Karta złotoskrzydłowy, Bulldog genezy. Oczywiście karty darmowe, nagrody za wbicie, że tak powiem, etapu. Graffiti, punkty, karty, skin do Spektra, karta przestój Omen, kolejna zawieszka, Are złotoskrzydły, shorty genezy, karty oczywiście Chambera, Guardian powietrzny, AWP genezy, jak widzę, bardzo lubiany skin, jeżeli chodzi o przepustki bojowe, jeden z ładniejszych, też moim zdaniem, bardzo ładny jest ten skin. Karty, punkty promienitu, Bulldog, przepraszam, Bulldog Judge, złotoskrzydłowy, przywieszki, karty genezy, baki genezy, graffiti, kolejne skarpety, bo oczywiście święta, Ghost złotoskrzydły, karty, fantom powietrzny, przywieszka cyknij fotkę, no i oczywiście nasz Ark Genezy, kosa, która jest jedną z lepszych z tego, co moim zdaniem, z tego co patrzyłem, jak ja zacząłem grać w Valoranta, bo te wszystkie miecze i tak dalej, to nie było dla mnie. Ale ten skin aktualnie jest bardzo fajny, polecam serdecznie. Oczywiście Frenzy powietrzny i nagrodę za rozdział i epilog standardowo, czyli przywieszka, 3 razy punkty promienitu i karta epilog przestój Omen. Jeżeli chodzi z nowości, które zostały dodane w tej przepustce bojowej, został dodany też agent Chamber. Co mogę powiedzieć o Chamberze? Odblokowałem jego całą, że tak powiem, kontrakt na niego, czyli zrobiłem 10 na 10 przez całe granie, jak to było. Po prostu zapomniałem szczerze o tym, że jest Chamber i zrobiłem cały ten kontrakt, nie żałuję. No i co? Chamber jest to agent, osobiście uważam, że nie należy do strażników, bo strażnicy tacy typowa to jest Sage, moim zdaniem on pasuje bardziej do kontrolera. Takie jest moje zdanie, możecie się podzielić w komentarzach, jak sądzicie.
Jest to agent, który no, trzeba mieć wyczucie do niego. Jest bardzo przyjemny, dużo ma możliwości, zwłaszcza z tymi swoimi teleportami i pułapkami pozwolniającymi. Ultimate, jeżeli ktoś lubi grać AWP, jest po prostu idealny. Mało naboi, ale byłoby to moim zdaniem zbyt OP, jeżeli miałby tego więcej. Więc powiem szczerze, jest to fajny agent, więc polecam sobie go odblokować. Dużo frajdy sprawia granie nim, naprawdę. Podsumowując jeszcze cały ten, że tak powiem, historię tego Valoranta, co zostało dodane, powiem wam szczerze tak. Byłem na tym, jak dodali Astrę, KO. KO mówił o jakimś tam kataklizmie w swoich wypowiedziach, że ludzie zginęli. Później dodali mapę Fracture, w której był rozwalony ten reaktor i były tam przecieki, że doszło do jakiegoś kataklizmu przez kogoś i tak dalej. Został dodany właśnie ten Chamber, że to on był głównym sprawcą. Teraz została dodana Spark. Nie wiem, jakie ona ma kwestie i co będzie dodane w grze. Jeszcze przeczytałem, że przed tym, jak się przerzuciliśmy na grę, że będzie zmiana kosmetyczna w mapach, więc sobie to prześledzimy. Pewnie tak będzie to wyglądać. No przejdziemy sobie po prostu, może odcinek nagram, jak się zmieniła ta mapa. Pooglądamy sobie, sprawdzimy sobie co i jak. Co jest takiego nowego, zostało dodanego lub zmienionego. Ale to wiecie, to będzie oprawiał pewnie dodanie skrzynek, zniżenie skrzynek, że będą pewnie kombinować twórcy na tym, żeby mapy były zbalansowane, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Co jeszcze w tym akcie się wydarzyło? No oprócz tego, że kupiłem przepustkę bojową, udało się wbić platynę 1 z powrotem. Już to jest chyba drugi albo trzeci raz, jak wbiłem platynę, nie pamiętam. Kończymy na platynie, ja jestem bardzo zadowolony z tego powodu. Został osiągnięty cel, który sobie założyłem. Skończyliśmy poprzedni akt na goldzie trójce, teraz mamy platynę, więc będę chciał coraz wyżej w ramach możliwości oczywiście zagrać. A tu widzę, że mam jeszcze misję, bo to jest. Kup przedmioty w zbrojowni 30, użyj swoich umiejętności 20. No niestety nie mam czasu na nagrywanie dzisiaj, więc tego raczej nie zrobię. Z kolekcji w tym akcie udało się... Czy się załadujecie wszystkie, czy się nie załadujecie? Dziękuję bardzo. Udało mi się kupić dwa skiny, które mi osobiście się podobają, które naprawdę chciałem mieć, czyli jest to skórka do Vandala. Skórka, skin. Vandal Prime. Osobiście każdemu, kto chciałby jakiegokolwiek skina posiadać w grze, jest to naprawdę fajny, fajny skin do Vandala. Ale ten finisher też ma fajny z tym wilkiem.
No i wisienka na torcie chyba Phantom Spectrum, którego jak zobaczyłem pierwszy raz, to bardzo go chciałem mieć i to powiem, nie będę ukrywał, jest to super skin. Nie mówię też o tym finisheru, ale ogólnie muzyka. Zarąbisty skin, naprawdę. No udało się te dwa, że tak powiem, dwa wyhaczyć fuksem, bo fuksem, bo wiecie, każdemu na sklepie pojawiają się inne skiny, więc to nie jest tak, że każdy ma dostęp do tego samego. Właśnie patrząc sobie, możemy sobie zobaczyć na sklep. Za jeden dzień 16 godzin kończy się drugie podejście, czyli kończy się nam kolekcja. Kolejna kolekcja, jaka będzie, nie wiem. Nie lubię spoilerów, nie będę patrzył na spoilery. Podobno jest kozak, z tego co niektórzy mi mówili, że jest po prostu wow. Zobaczymy, czy też cenowo będzie wow. No i tak patrząc na to, co my tutaj w ogóle mamy. Ares Śnieżny, Spektr Minima, stylowy grzebień motylkowy Yoru, czyli ten, że tak powiem, grzebień. I Valorant Go to jest chyba z Feniksem, z tego co kojarzę. Tak jest. No, nawet. Jakby 1000 kosztował, to może bym się zastanowił, żeby go mieć u siebie. Ale no, przepustkę bojową w sumie nie widziałem i nie wiem, co tam będzie, jakie wow, co będzie dostępnego. Oczywiście pewnie jak będę miał czas... O, Amex wbił Platynę 2, super. Oczywiście samo to, jak przepustkę bojową sobie odblokuję, czy tak dalej, to pewnie pojawi się w pierwszym odcinku. Raczej jeżeli coś będzie ciekawego w tej przepustce bojowej, to musicie czekać na następny odcinek na kanale. Oczywiście pojawią się też, Mam nagranych odcinków bardzo dużo, jeżeli chodzi o gierki, więc będą się pojawiać na kanale, więc na spokojnie. Ja będę chyba przez cały styczeń, takie ogłoszenie, jeżeli chodzi o kanał, w styczniu będę mało nagrywał. Ze względu na to, że zbliża mi się obrona, mam dużo zajęć do ogarnięcia i swoich rzeczy, ale na kanale będą się pojawiać gierki, trochę lepsze, trochę gorsze. No wiecie, różnie to bywa. Nie mogę, że tak powiem, nie jestem prograczem, więc wszystkie gierki nie będą wygrane, nie będzie super place'ów, ale cieszę się, że jesteście. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za łapki, subskrypcje, za to, że oglądacie, za to, że jesteście. Bardzo mi jest miło z tego powodu. Nie spodziewałem się, że aż tyle was się pojawi.
Jeżeli jesteście nowi na kanale, zachęcam do subskrypcji, bo chcę stworzyć taką społeczność, w której nie tylko progracze grają, jak to jest zwykle na internecie, na YouTubie, ale też chciałbym zrobić coś na niższych rangach i chciałbym, żeby w myśl jednego z moich ulubionych twórców, w którym praktycznie się wychowałem, czyli Rojo, pamiętajcie, gry łączą, a nie dzielą. To jest bardzo fajna myśl. Taką refleksję możecie sobie przeprowadzić, więc jeszcze raz Wam dziękuję. Widzimy się w następnych filmach na kanale. Zachęcam do oglądania poprzednich filmów i do następnego. Trzymajcie się. Na razie, cześć.